Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra, i witam was w kolejnym odcinku z gry The Talos Principle. Tak, jesteśmy w grze The Talos Principle, robimy kolejne zagadki. I cóż y, mogę powiedzieć? No, bardzo fajna gra, e, bardzo fajne zagadki. I widzę, że tutaj są... O! No to wcześniej nie było otwarte. A czekajcie, jaki tu jest w ogóle tytuł tego odcinka? Rozgałęź to. Skąd tamto spada? Eee... No dobra, okej. Weź łącznik. Połącz to. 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 Eee... No i to tyle? No myślałem, że to będzie trudniejsze, no ale... No dobra, czyli tak, tamto mamy zrobione, to mamy zrobione. Idziemy dalej. Nie krzyżuj strumieni. <clears throat> Nie krzyżuj strumieni. Czekajcie. Czerwone musi iść do czerwonego, a niebieskie musi iść do niebieskiego. Dobra, weźmy to. Aha.
Czekajcie, bo coś... Jak... No tamta była łatwiejsza, bym powiedział. Hmm. A gdybym wziął... No w sumie chyba nie mogę wziąć. Czekajcie, a czy ja widzę tą niebieską? Widzę, okej. No to dobra, to już wiem, co mam zrobić. To jest proste. To zabierz. Hmm, przepraszam, nie ma tutaj żadnej gwiazdeczki? No to cóż, lecimy dalej. Ale nie, naprawdę muszę przyznać, że ta muzyka, co leci w tle, to ja już to mówiłem w poprzednim odcinku, ale to rzeczywiście naprawdę mi przypomina, jak pływałem w rafcie po prostu na tratwie. Taka spokojna muzyczka, jak nie było sztormu. A czekajcie, jeszcze jaki jest tytuł? Którędy ja weszłem? Tytuł tej zagadki to jest Ponad tym wszystkim. Ponad tym wszystkim. Hmm. Dobra, chodź tytuł. No, jednak trzeba przyznać, że te podpowiedzi, które wchodzą, jak wchodzimy tutaj, to dają, te podpowiedzi dają po prostu, no rzeczywiście te podpowiedzi dają podpowiedzi, tak? Trochę takie masło maślane, ale to czekajcie, to znaczy się, że co, że ja na tej planszy zrobiłem wszystko, co mogłem?
W sumie zastanawiam się, czy ja bym mógł tutaj eksplorować te wszystkie tereny, ale w sumie po co? Bo tu jest tylko jedna taka miejscówka. Tu widać po prostu drzewa, lasy i tak dalej, ale drzewa, lasy, skały, ale nie widzę żadnych, stąd nie widzę żadnych budowli, że tak powiem. No trochę żeśmy uzbierali tych. Yy... Jeszcze tutaj zerknę. Nie no, szczerze, kraina może i ładnie wygląda, ale tutaj nie widać żadnych budowli, więc nie wiem, czy tutaj będą jakieś zagadki, czy nie. Zastanawia mnie, tu jeszcze była ta wieża. O co chodziło z tą wieżą? O, właśnie z tą. Tu się nie odblokowało czasem coś? Koło tej wieży? O! Nagranie numer dwadzieścia trzy, wersja zero jeden osiemdziesiąt sześć. Aha, czyli to może być to nagranie. Dobra, gościu leciał stamtąd chyba. On przyleciał stąd. I teraz w sumie pytanie, skąd on leciał? Bo on musiał lecieć chyba stąd. Ja go spotkałem gdzieś tu. Tu stanął. Poleciał przez schody. Albo nie, nie przez schody. Tu poleciał i tutaj zniknął. A może to są... A może to są moje nagrania, jak ja grałem?
No ciekawe. Tylko nie wiem, o co chodzi właśnie z tą wieżą. Nie ma nic tutaj przy tej wieży. Dobra, zobaczmy znaczniki, jak znaczniki wyglądają. Dobra, jest gwiazdka. I gwiazdka była w pierwszym. W pierwszym była gwiazdka, tylko że my byśmy musieli mieć czerwony laser. A jak zrobić, żebyśmy mieli czerwony laser? Eee, to nie. Hmm. Weź łącznik. Tylko że tak, ja tu właśnie i to zostaje tutaj. Więc pytanie, pytanie jest proste. Co zrobić? Ja mogę zrobić tak, o tak. Spróbujemy z tym niebieskim laserem, nie? Powiedzmy gdzieś tu. Ustaw tak. Nie. Połóż. No to nic nie daje. To nic nie daje. Hmm. Kurczę, szczerze powiedziawszy, nie wiem, co tu zrobić, bo chciałbym zdobyć jeszcze tą gwiazdkę, ale no niestety chyba muszę odpuścić, bo Czekajcie. Okej, teraz musimy wejść gdzieś. Dobra. I teraz musielibyśmy wejść gdzieś, gdzie mamy czerwony laser. Widać stąd wieżę? Widać. Tylko że tu jest... Tu są tylko niebieskie lasery. Mhm. Tu są tylko niebieskie lasery. E, tu jest... Nie krzyżuj strumieni. Tu jest czerwony. I pytanie... Hmm. Czy to nie jest czasem już za daleko? Nie widzę stąd tej wieży. Wieża jest tu. Czyli musiałbym popatrzeć. Ja wchodzę tam, czyli przez tamten róg. Przez tamten róg bym musiał popatrzeć. Gdzieś jak to? Gdzie ja to zostawiłem? Tu. Ale mi to... Coś mi tu zasłania. Dobra, to może nie stąd. Może nie stąd. Może stąd mi się uda. Ponad tym wszystkim. Tak jest. Chodź tu.
Okej, idziemy zaraz popatrzeć. Idziemy popatrzeć, czy to się udało. Ale będą jaja. Tu działa, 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 jest! Teraz brakuje tylko głosu z nieba. Dobra. No muszę przyznać, że zarobiste, ej. No. Oprócz tych takich zagadeczek, to jeszcze jest taka jedna na środku, którą można jakoś wykorzystać z innego pola do innego pola, żeby zdobyć gwiazdkę. Zarąbiste. No, trzeba przyznać, że... Ale zrobiliśmy tutaj wszystko. Czwórka jest zrobiona na maksa chyba. Tak, czwóreczka jest zrobiona na maksa. To co? Idziemy zobaczyć, jak wygląda piątka? Pewnie zejdziemy. O! E, no czemu taka brzydka pogoda? Ale tu jest brzydko. O, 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 o. Dobra, i teraz tak, wejdź. Wyszukujemy zasobów lokalnej pamięci podręcznej. Gość lokalny. Musisz pomyśleć nad zagadkami, powiedziała Sfinks i opowiedzieć mi taką, na którą nie będę potrafiła odpowiedzieć. Sfinks uśmiechnęła się, a tryby jej szczęki zaskrzypiały, pokryte rdzą, żeby przywoływały na myśl najgorsze koszmary. Lewe oko zamigotało, ale w niczym nie zmniejsza, zmniejszyło to grozy, którą budziła. W ruinach panowała kompletna cisza tymczasem. Błąd? Myślę, powiedziała w końcu, że mam zagadkę, na którą nie znasz odpowiedzi. Oto ona. Dlaczego wy w ogóle istnieją te zagadki? Dlaczego te prawdziwe, przedziwne automaty, nieme dzieci Hefajstosa zachowują się właśnie w taki sposób, zmuszając mnie do wymyślenia zawiłych rozwiązań? Każde z nich jest zagadką, ale większą zagadką jest cel ich istnienia.
Sfinks nie odpowiedziała, jej oko było martwe. Atena wyjęła je z oczodołu, wiedząc, że może wykorzystać moc oka, ale jednocześnie poczuła głęboki smutek z powodu śmierci tego budzącego grozę stworzenia. L to w skrócie Extended Life Span, przedłużone życie i nazwa niezwykłej inicjatywy siedmiu wiodących uniwersytetów, mającej na celu stworzenie najbardziej stabilnego i wytrzymałego superkomputera na świecie. Za sprawą sprzętu wykonanego specjalnie na potrzeby projektu, niemal nie, niezniszczalnej obudowy i prawie niewyczerpalnego hydroelektrycznego zasilania L stanowi przełom w ewolucji ludzkiej technologii. L to pomysł nominowanego dla Nagrody Nobla doktora Arkadiego Czerskiego oraz nie wiadomo kogo. Zamknij. Obywatelstwo. O, krucyfiks. Do przemyślenia kwestia Aleksandra Derena. Po stworzeniu pra- prawdziwej sztucznej inteligencji pojawi się kwestia przyznania obywatelstwa. Jeśli stwierdzimy, że C I posiada wszystkie zdolności ludzkiego mózgu, czy nie powinna zostać uznana za obywatela? Czy w sensie prawnym nie będzie spełniać definicji osoby, czyli potencjalnego obywatela? Ale gdzie leży granica? Zakrzyknęła, zakrzykną niektórzy, czy wielkie małpy zostaną obywatelami, a słonie wieloryby, a może bardziej rozumne gatunki, papug? To szaleństwo, powiedzą. Przypomnę tylko, że żyjemy w społeczeństwie, w którym korporacja, będąca bytem abstrakcyjnym, jest uważana za osobę, a zatem nie można stwierdzić, że nie istnieje precedens dotyczący uznania nieczłowieka za osobę. Sztuczna inteligencja byłaby przynajmniej istotą myślącą, a nie przedsięwzięciem biznesowym. Możliwe, że powinniśmy zweryfikować pojęcie osobowości. Przykładowo coraz coraz większa liczba dowodów wskazujących na rozumność słoni lub istnienia kultur wśród wielorybów może być oznaką, że należy odpowiedzieć sobie na kilka trudnych pytań. Z kim lepiej omówić powyższe pytania niż z młodą osobą o genialnym umyśle, która zrewolucjonizowała coś tam, coś tam. No dobra, nowe teksty dodane do dziennika. Myślę, że tą lokację zrobimy sobie w kolejnym odcinku. To by było tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć.